Że skiny za darmo. To jest mega proste. Odświeżamy. Klikacie i gdzieś tu jest to. Zapraszasz znajomych za pomocą kodu. Rozpocznij. Musisz mieć przeglądarkę web. I tworzycie sobie fake konto i robicie te zadania. Czy to konto tworzycie, wpisujecie kod, wylogowujecie się, tworzycie kolejne kod parę razy. Proste, proste. A tam dostaniecie 120 i gold. A na razie nie mówimy nic o goldzie. A to za to możecie otworzyć skrzynkę Venom. I macie szansę na zostanie takich itemów, któregoś z tych. I zostanie wam jeszcze trochę na skrzynkę. Tutaj macie sobie do wyboru, możecie sobie wziąć Vipera, Ironmana, Thanosa. Wam zostanie 3 dychy. Chyba na Spider, nie jestem pewien. No, czyli powiedzmy, że otwieracie Hulka i macie szansę na takie skiny. I to jest spoko deal. A jeszcze poza tym wchodzicie sobie w Gold Arenę i możecie 25 razy otworzyć tą skrzynkę za golda. Tak więc powiedzmy, że wam wyleciało tam 700 tych dolców. Macie już dodatkowe 27. A za te 27 plus resztka z tych możecie otworzyć Spidera. Spidera może wam też dwie szanse też na kostki, na bardzo ładne skiny.
Szczerze mówiąc, z tej skrzynki ja miał do wyboru, a ile ta skrzynka kosztuje? To na pewno będzie zwracać. AK na pewno, MK też, AWP też, Mortis na pewno nie, Elite Dynamo też nie, Monkey Business nie, Decimator też nie, Kartel raczej tak, Atomic Alloy też, bo to jest skin z Faceita. Kameleon chyba, a nie jestem pewien. Reszta wam zwraca. Szczerze mówiąc, z tej skrzynki to simówki. Wszystkie simówki mi pasują. AMK też. No, to tutaj. Oczywiście emeczka, Glock, emeczka, pompa, AUG i Venom. To oczywiście koski, Fire Serpent, rękawiczki, wulkan, wszystkie akacze, te dwie M-ki, Glock, Hyper Beast, Hyper Beast i USP. I to. Czy z tej skrzynki w sumie nie chciałbym mieć Strike'a i Red Code'a. Czy większość rzeczy cię zadowoli? No. I chyba będziecie mogli otworzyć jeszcze, a nie jestem pewien, Milspeka. Albo tego nawet Restricteda. Czyli spoko skiny. Akurat jakby wam wyleciał Glock albo Digielek Factory New. Tak samo i Kartius Fall. To macie profit. Digielek ten kosztuje chyba 1000. Glock Fade jest drogi. Ale taki film. Mam nadzieję, że się przyda. To myślałem, że ich sam otwiera. To nie sam. Patrzę jakieś dwie stówki. Tylko że to wypłacić, musicie dodawać konto na dwie dychy, więc będziecie mieli około 20 zł.
Chyba, czekajcie, no nie wiem. Ja nie wiem, trzeba załadować, żeby coś wypłacić. Odbierz. 4 złote. Czy to dać 4 złote? To tam, to sam odbierze? Nie. Ten sam gościu cały czas. To dać 4 złote. Tak? No. To sobie doładujecie od razu. Byście chcieli sobie doładować 4 złote. Ten jest 5. Paysafe Card. To już dwie dyszki z Paysafe Carda byście wrzucili. PayPal, Visa. SMS nawet nie wiem po co. 5 zł z SMS-u. No, dostaniesz 13. A zapłacisz 30, no to się nie opłaca. Gift card. Nawet można kupić gift karty. Okej. I to jest lokalne, to jest akurat nie dla was. I kod promocyjny Konius. Tu macie taką tabelkę, tutaj wpisujecie Konius. News. I wtedy dostaniecie najwięcej na polskim YouTubie, czyli 2,20. Takie to mądre. No i przykład jak wam się nie podoba. Powiedzmy, że dobra, otworzyliśmy sobie Venona. Wleciał nam to jest Dobra, wszystkie te skiny są ładne. Powiedzmy, że wleciał nam taki digielek. Sobie otwieramy Steama. Community Market. Co? Red. Ile on kosztuje? 80 zł. No, 80 zł taki digiel kosztuje. Czasem możecie za tego digielka kupić Redline'a. Albo to się może opłacić. Ty, takie naklejki.
No. Kupujesz za 800 dychę, a leci wam FaZe Clan foliowany. No, to możecie sobie kupić tak oto. Jeśli jesteście snajperami i wyleciał wam ten, to możecie sobie kupić jeszcze dalej. Możecie sobie kupić Redline'a. O, możecie sobie kupić Forever Dream, StatTrak, Minimal Wear, Capybara, Elektryczny Rój, Factory New. Jak wam się tikielek nie będzie jak wam ten tikiel wypadnie, a wam się nie podoba, możecie sobie kupić elektryczny rój Factory New. No. Na przykład jak wypadnie kosa, to nawet nie wiem, czy chociaż nie, kosa to wtedy masz... Nie, ja nic nie. To jest skrzynka dla Isamu. Isamu otwiera 5 skrzynek. No. To jest mega duży, dobry loot. No. Jest 10 minut. Można dać dużo reklam. A jeszcze nie teraz. Elo.